No, co za perełki. Haha. No, nieźle, nieźle. Coś trzeba wybrać. A kurde, aż się obśliniłem. Nie no, petarda. Biorę.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
To są fakturki, które zebrałem przez te siedem lat. Wiadomo, że ludzie są tacy, którzy na pewno zdecydowanie więcej wydali na swoje autka, ale przy, uży-, przy moim użytkowaniu, gdzie naprawdę tych kilometrów nie robiłem za wiele, to no nie sądzę, żeby też to było mało, tak? Są to, że tak powiem, zakupy na różne elementy mechaniczne związane z, z funkcjonowaniem, czyli z, z działaniem silnika, chłodzeniem i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc tutaj bardziej od strony mechanicznej te faktury dotyczą. Tutaj z ciekawostek jest, że walczyłem z mocą z tym, z tym samochodem, że czułem, że on troszeczkę nie jest zbyt, nie ma takiego kopa, jak powinien mieć. Tutaj jest pokazane ile koni ma na hamowni. Powinien mieć dwieście trzydzieści jeden koni, oczywiście stan fabryczny. No tutaj się akurat zdecydowałem, to nie pamiętam, że było z trzy lata temu, zdecydowałem się nawet na płukanie, na czyszczenie katalizatorów. Kwota wyniosła tysiąc osiemset złotych, plus tam jakaś uszczeleczka i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj, tutaj paragonik za kluczyk czterysta złotych wydałem niedawno. Więc walczyłem też z mocą. Oczywiście gdzieś tutaj mam jeszcze drugi wykres, gdzie po wymianie przepływomierza, no tam troszeczkę mocy wróciło, prawie około czterdziestu koni. Już czuć było, że tak powiem, się lepiej zbiera. No tutaj cztery fakturki od mechaników. Cztery razy był u mechanika samochód w ciągu tych siedmiu lat. Tutaj kwota na sześć tysięcy, tam było cztery i pół, tutaj około sześćset złotych, tutaj sześćset złotych. No słuchajcie, yy, no niektórzy może nie muszą ponosić kosztów, bo samochód, że tak powiem, znaczy to, tu jest bardziej profilaktyka. To nie jest tak, że się samochód psuł, czy tam, że on mi stanął gdzieś tam na drodze. No raz się zdarzyło, że zatrzymał się, bo tam koreczek od układu chłodzenia wyskoczył. No to faktycznie tylko raz na lawecie jechał, a tak to jest bardziej, to są, że tak powiem, yy, wymiana profilaktyczna, gdzie na przykład jakaś wymiana odmy i tak dalej, i tak dalej. Taki, taka eksploatacja.
Yy, bawiłem się też w wymianę rozrządu, ustawianie rozrządu, yy, wymiany uszczelek w wanosach. Taka fajna zabawa trochę, że tak powiem. Jeżeli nie potrzebujesz na co dzień non-stop samochodu użytkować, to, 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 to można się pobawić. No ale przy tym <laughs> oczywiście parę groszy trzeba wydać. Yy, przy tych ilości, przy tej ilości faktur i zrobieniu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, no powinien być samochód igła oczywiście, tak? No ja Wam pokażę, jak ta moja igła wygląda.
Co? To jest ta igła, kurwa? Ojej!
No i słuchajcie, to jest to moje auto w kolorze srebrnym, Titan Silver. Fajnie on się prezentuje właściwie wieczorem. Ładnie tak się błyszczy, jak jest umyty oczywiście. Słuchajcie, te faktury, które Wam pokazywałem, no one, one opiewają na kwotę około dwudziestu tysięcy złotych. Tam jeszcze kilku prawdopodobnie jest, było więcej wydatków, na przykład o, te felgi były prostowane, też koszt tysiąc złotych plus lakierowanie, opony zimowe dwa tysiące, no mówię, to koszta w ogóle w ciągu tych siedmiu lat to około praktycznie dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Co jeszcze w tym aucie jest do zrobienia? Jeżeli chodzi o, o me-, sprawy mechaniczne i, i, że tak powiem, komfort. Słuchajcie, klima do zrobienia. Nie działa, tam wyskakuje błąd wentylatora, więc nie wiem, niedługo będę to robił. Wiadomo, to już pójdą jakieś pieniążki. Oprócz tego otworzę może maskę. Albo może nie, nie będę otwierał. Słuchajcie, no wiadomo, jak wygląda samochód pod maską. Ta B M K dla znawców, tam jest odma do wymiany. Bo zimą, że tak powiem, bagnet już się lekko, lekko wyskakiwał do góry. Odma była zmieniana tam chyba z dwa lata temu. Olej już jest do wymiany, co dziesięć tysięcy staram się wymieniać kilometrów. No, z mechanicznych, aha. Na pewno, słuchajcie, od siedmiu lat, jak mam te auto, nie zmieniałem, znaczy zmieniałem klocki tylko hamulcowe. Tarcze hamulcowe, słuchajcie, yy, są to jeszcze oryginalne tarcze B M W, jest na nich logo B M W, ale już są do zmiany, więc trzeba je wyrzucić, a powiem Wam, że te tarcze naprawdę nie biją, rewelacja. Nie wiem, czy to, no, no na pewno ten, yy, auto zostało sprowadzone z Holandii. Z, to jest jakieś logo chyba serwisu, jakaś tam nazwa serwisu. I tam zostały wymienione. Widać, że ktoś, poprzedni właściciel w Holandii dbał o to auto, no wymieniając tarcze na nowe i to oryginalne.
Więc ktoś kasiorki nie żałował. Też bym z chęcią yy, założył oryginalne, bo naprawdę są fantastyczne, ale koszt chyba sześćset złotych za jedną tarczę, no trochę dużo, nie? Yy, co jeszcze? Aha, słuchajcie, tak jak mówiłem, tarcze do zmiany, no ale to wiadomo, to są sprawy eksploatacyjne. Mm, co jeszcze? Szyba przednia do wymiany. To znaczy tak, słuchajcie, jak kupowałem to auto, to ta szyba, ona widać, bo że była wymieniana, bo to nie jest oryginalna szyba. I była maska lakierowana. Reszta, jak sprawdzałem miernikiem, to wszystko było ok, że tak powiem. Widać było, że jest oryginał, nie było szpachlowane i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, yy, właśnie będę jeszcze się zajmował. Tutaj może nie będzie widać, musiałbym to poświecić. Yy, słuchajcie, yy, walczę, walczyłem tutaj w środku z śmierdzącym wygłuszeniem auta, słuchajcie. Pod tą kanapą, za tylnym, że tak powiem, tą całą osłoną, pod tą osłoną, yy, mieszczą się już yy, takie wygłuszenie. Ono już zaczyna, po iluś latach zaczyna naprawdę dać, dawać o sobie znać, yy, wydzielając brzydki zapach. I teraz będę zabierał się tutaj za, za przód. Tak samo będę niedługo zdejmował to, wszystko rozbierał, yy, robił nowe wygłuszenie, wygłuszenie, tak. I, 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 i zobaczymy. Aha, słuchajcie, dobra. Jeszcze ze spraw mechanicznych. Jeżeli chodzi o ten, sprzęgło już się delikatnie uślizguje. Prawdopodobnie całe sprzęgło, nie wiadomo jak dwumas. Być może dwumas jest do wymiany. No jest dużo zabawy jeszcze z tym autem, więc można pompować kasę i pompować. Od dołu to taka osłonka mi się cała lata, więc po zdjęciu może Chę- z chęcią bym się pobawił i sam to może zrobił. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, nie, yy, słuchajcie, jeżeli chodzi o blacharkę, to uwierzcie mi, że już jest słabo. Jest co robić. Byłem ostatnio u blacharza i wycenił. Na wycenie byłem. Robót blacharsko-lakierniczych. Na razie Wam nie będę mówił, ale słuchajcie, wrzucę Wam, ile rzeczy jest jeszcze do zrobienia. Do zrobienia, jeżeli chodzi o blacharkę i lakierkę.
Powiem Wam tak, w auto właśnie, tak jak mówię, wrzucone zostało ponad dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu tysięcy złotych i teraz sprzedać te auto, nie wiem, za pięć tysięcy, sześć, siedem tysięcy, żart. Więc, więc nie wiem, czy nie lepiej, no nie wiadomo, co z tym robić, tak? Kupi się nowe, inne używane auto, to też nie wiadomo, co się bierze, tak? Jaki, w jakim stanie silnik i tak dalej, i tak dalej. Zawsze można trafić na minę. No, no zawsze to jest ryzyko jakieś, nie? Więc nie wiem. Chciałbym jeszcze to auto podtrzymać, jeżeli i taki mam zamiar właściwie, to no to nie wiem. No chyba trzeba będzie wpakować trochę kasy. Chociaż też nie wiadomo, wiadomo, to się nigdy nie zwróci, nie? To jest auto, pakujesz w auto i, i ono tyle na wartości nie nabierze, żeby to się zwróciło. Słuchajcie, właśnie a propos ten, zamówiłem ostatnio wykładziny z, przez internet, zdjęcia nie, nie pokazywały tego, ale kupiłem. Słuchajcie, te wykładziny tak samo, one śmierdzą. W moim aucie i w tym, tutaj w tej wykładzinach, znaczy te to się nadają na śmietnik. Jakie otrzymałem, zobaczyłem, że no zobaczcie, takie coś się sprzedaje. To jest wszystko zalane, że tak powiem, te wykładziny są zalane, to już jest, to już jest z drugiej strony, wykwity pleśni są, więc, więc reklamowałem to. I na szczęście sprzedający się poczuwa do zwrócenia kosztów. No brzydko to śmierdzi, wiem, to jest ryzyko, no. Kupiłem bez, bez jakichś tam, że tak powiem, zdjęć z dołu. Myślałem, że będzie ok, że się nie sprzedaje takiego dziadostwa, ale jednak można takie dziadostwo sprzedawać, próbować bynajmniej wcisnąć klientowi. No i ktoś może kupi, może i ten nie będzie żądał zwrotu. No ja, że tak powiem, poprosiłem o zwrot pieniążków za to. Yy, no dobra, słuchajcie. Więc mówię, tu jest jeszcze kupa kasy do włożenia. Kupa, kupa kasy. Aha, powiem, pokażę wam, że wam jeszcze jedno. Aha, to jest trzylitrówka bez gazu. Nie wiem, czy wam mówiłem o tym. To jest trzylitróweczka bez gazu. Zobaczcie, ostatnio miałem przygodę. Na parkingu yy, pod Auchan. Ktoś mi tu ładnie rozwalił tutaj zderzak. Czujnik wypadł, lampa wyskoczyła. Widać, jest obszorowana. Oczywiście zero poczucia, poczucia się do winy, nie, nie, żadnej karteczki, nikt nic nie zostawił. Siema. Na kamerach oczywiście, jak to zgłosił na policję, policja sprawdziła kamery, że tam nic nie widać, że obraz jest tak niewidoczny z tych kamer oszą, oszłąskich, że, że, że właściwie ciężko znaleźć jakiegokolwiek sprawcę. Dramat. A tak jakby teraz zrobić to wszystko, chcieć zrobić, naprawić, nawet po częściach używanych, to jest dwa do trzech tysięcy złotych z lakierowaniem. Masakra. Dobra, słuchajcie, wrzucę wam jeszcze yy, yy, Zdjęcia, że tak powiem, co jest do zrobienia z blacharki. Także, także, yy, także mówię, nie? Takie autko, ale słuchajcie, to jest auto, naprawdę powiem wam, nie narzekam. Może też nie pali za dużo, znaczy to jest pojęcie względne, przy trzylitrowym silniku potrafi palić jedenaście litrów w mieście do dwunastu. Zimą trochę więcej, ale powiem wam, komfort jazdy jest fajny, naprawdę fajny. Yy, płynnie się wkręca i tak dalej, i tak dalej, no. Nie wiem, czy teraz te współczesne samochody mm, potrafią, znaczy na pewno widać jakość, tutaj jest duża, yy, lata temu mocno stawiano na jakość, było to, że tak powiem, normą, tak, a teraz ekonomia robi swoje, człowiek wsiada do auta nowego i wszystko trzeszczy, plastiki. Tutaj naprawdę trzeba się postarać, żeby coś trzeszczało, nie? dwadzieścia lat, dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata auto. Dobra, wrzucam wam zdjęcia.
Adore me, so what? You just use me, abuse me.